Właściwie to moglibyśmy zrobić dzisiaj takie kazanie, jak często robimy w Ameryce Południowej, tak zwane dzielenie się słowem. Czyli wystarczyłoby, żebym przeczytał lub postawił wam, kochani, to zdanie. Zrozumieliście to wszystko? Cośmy słyszeli? No i wziąłbym mikrofon i bym poszedł. I byś mówił, byś mówiła tak lub nie. Ale by trzeba było jeszcze dodać, co to znaczy, że zrozumiałem lub dlaczego nie zrozumiałem i jak to się przekłada na twoje życie w codzienności. Moi drodzy, mówi się, że od początków dziejów ludzkości ludzie dzielą się na dwie kategorie, na myśliwych i zbieraczy. Dla wszystkich chyba jednak pasuje jedno określenie. Dla tych zbieraczy, dla tych myśliwych i dla każdego z nas. Że człowiek to istota poszukująca. Jest czymś rzeczywiście zaskakującym, gdy sobie człowiek usiądzie i czytając, przeglądając ogłoszenia w gazetach lub w internecie, czego ludzie wszystkiego nie poszukują. Ta paleta jest wielka, przeogromna, począwszy od mieszkań, miejsca pracy, samochody, jakieś części do czegoś tam, poprzez urlopy, wakacje, poprzez szukanie małżeństw, małżonki, męża i wiele, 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 wiele innych rzeczy. Może też od czasu do czasu, a może często gdzieś tam wchodzimy i poszukujemy czegoś i klikniemy i potem nam to przysyłają.
Przyglądając się tym ogłoszeniom wszystkim, można mieć takie przekonanie, że wielu ludziom brakuje, ciągle brakuje czegoś takiego istotnego, elementarnego, żeby być naprawdę szczęśliwym, żeby być w końcu zadowolonym i żeby być rzeczywiście pełnym radości, takiej prawdziwej radości, płynącej z głębi serca. To ciągłe poszukiwanie ludzkie wskazuje na głębokie pragnienie bezpieczeństwa, wskazuje na szukanie sensu życia, wskazuje także na szukanie bycia spełnionym w życiu. Mam przyjaciela, który mi kiedyś powiedział, przeszedł raka, ma trzech synów, ma czwórkę wnucząt i mi mówi, jestem spełniony, gotowy. Nic już mi się złego stać nie może, bo wszystko osiągnąłem, to najważniejsze. I właśnie to wymienił. Synów, wnuki, dobre wychowanie, rodzina, która się zawsze razem trzyma i, rodzic, i ro, rodzeństwo, które się szuka. Moi drodzy, w zależności od wartości, jaką przypisujemy temu, czego szukamy, wkładamy odpowiednio wysiłek do osiągnięcia tego czegoś. W naszym chrześcijańskim życiu również poszukujemy, jesteśmy takimi szukającymi istotami. Nasze poszukiwanie trafnie wyraża Sobór Watykański drugi. Wiecie, to już dawno temu minęło i jeszcze dużo rzeczy nie zostało wprowadzonych w Kościele z tego Soboru Watykańskiego, który miał miejsce w sześćdziesiątym drugim do sześćdziesiątego piątego roku, czyli hu, hu. I tam ten Sobór Watykański stwierdził takim jednym zdaniem, nazw-, nazwał Kościół ludem Bożym pielgrzymującym tu na tej ziemi. Lud Boży, który pielgrzymuje, który ma cel. I tym celem jest Bóg i Jego Królestwo, czyli pełnia życia w Nim. W tym naszym poszukiwaniu jako chrześcijanie tego naszego celu, tego Boga, tego bycia z Nim i w Nim, nie błąkamy się bez planu i bez celu, bo znamy ten cel.
Jednak każdego dnia, i to chyba mamy to doświadczenie, musimy niejako od nowa zaczynać kontynuowanie tej drogi, kontynuowanie tego poszukiwania. Dlaczego? Bo ciągle codzienność jest pełna nowych sytuacji, które chcą nas z naszej obecnej drogi odciągnąć, zwrócić naszą uwagę innym, bardzo często całkowicie różnym kierunku. Zapraszając nas na inne drogi, mówiąc, że są ciekawsze, bo łatwiejsze i prostsze. Jest to taka sytuacja pewnego napięcia, stałego napięcia, z którym mamy do czynienia. Dzisiejsza Ewangelia, jeśli się wsłuchaliśmy w te opowiadania, stawia przed nami kolejne wyzwanie. Abyśmy odpowiedzieli sobie, moi drodzy, na pytanie, jak wygląda nasze zaangażowanie. Co jesteśmy w stanie zrobić, żeby zbliżać się ze świadomością dzień po dniu ku temu celowi, którym jest obcowanie z Bogiem, twarzą w twarz już na zawsze. Co jestem w stanie zrobić? Bo w imię naszych rozmaitych miłości, takich ludzkich, moi drodzy, jesteśmy w stanie naprawdę wiele poświęcić. Nie są nam obce różne postanowienia, które zrobiliśmy kiedyś lub robimy na krótszy czas, na dłuższy czas. Wielki Post to jest taki, o, taki czas, gdzie jakieś tam postanowienia robimy, czy adwent. Gotowi jesteśmy przejechać setki kilometrów, aby wziąć udział w koncercie ulubionej gwiazdy. Potrafimy wstać wcześnym świtem, aby zdążyć na samolot, który nas zawiezie gdzieś na fajne wakacje. Umiemy odmówić sobie nawet pokarmu, intensywnie ćwiczyć, żeby zyskać sylwetkę, jaką pragniemy. Jak grzyby rozmnożyły się studia fitnessu i ćwiczeń. Kto z nas nie był, wielu z nas chodzi. Samo to w sobie nie jest złe. Moi drodzy, kiedy bowiem zależy nam na jakimś skarbie, to jesteśmy gotowi poświęcić wiele do zdobycia go. I mamy determinację. Teraz jesteśmy w okresie letnim i kto się interesuje sportem tak jak ja, to ciągle są jakieś mistrzostwa. Nie mówię o piłce nożnej, tylko o sporcie takim fajnym.
Bo w piłce nożnej to wiadomo, mistrz jest tylko jeden, Lech Poznań, Kolejorz, także tutaj nie ma dyskusji. I co się dzieje, że patrzymy na tych sportowców, oklaskujemy ich, Liga Narodów, siatkarze zdobyli, dziewczyny też, trzecie miejsce. Mistrzostwa Polski się właśnie wczoraj skończyły w lekkiej atletyce. Są mistrzostwa w pływaniu, w szermierce. Wczoraj na żużlu zdobyliśmy Mistrzostwo Świata drużynowe. Tyle wiadomości sportowych. Czyli oni wszyscy ci sportowcy poświęcają czas, poświęcają rodzinę, poświęcają bycie z przyjaciółmi tylko po to, żeby zdobyć medal, żeby stanąć na pudle. Jak jesteśmy w szkole, to też poświęcamy sporo, albo mniej więcej sporo czasu, moglibyśmy może więcej, aby dostać świadectwo z paskiem. Są takie coś takiego w Polsce, nie? To paski. Żeby mieć szóstki, żeby przyjść dumnym, zadowolonym do domu. Cały rok pracowałem, poświęciłem, aby dzisiaj być zadowolonym i dumnym i szczęśliwym. Moi drodzy, bo jeśli jestem przekonany, że skarb mój jest w Bogu, to będę gotów także włożyć wiele więcej wewnętrznej pracy i samozaparcia, aby go zdobyć. Nie wszystko mi się uda. Nie od razu będę świętym, ale Bóg zna moje serce i wie o moich zmaganiach i potyczkach. Dlatego wysiłek, jaki wkładam, jest świadectwem mojej z Nim relacji. I to jest to pytanie dzisiejsze. Ile jestem w stanie zaangażować, ofiarować na tej drodze ku Bogu? Wygląda na to, że nie jest to takie łatwe i takie proste. I to nie chodzi o COVID, który spowodował coś. Tylko chodzi o to, że wielu ludzi nie jest w stanie i nie chce Bogu, Kościołowi, wspólnocie ofiarować za dużo. Bo się pytają, jak apostołowie się pytali też Chrystusa, co z tego będę miał? Powiedz mi, co z tego będę miał. Po co mi to? Czy to mi coś da namacalnego? Czym się będę mógł pochwalić przed przyjaciółmi, przed rodziną czy przed proboszczem?
Ale nie o to chodzi, moi drodzy. Pierwsze czytanie, drugie czytanie zwróciło nam uwagę na to, że życie chrześcijanina to godność i służba. Godność, gdyż nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. Bo Bóg spojrzał na nas i nas powołał, słyszeliśmy w liście do Rzymian. Abyśmy szli, abyśmy głosili Ewangelię wszystkim stworzeniom i owoc przynosili. Jesteśmy powołani, a co to znaczy? Zaproszeni, moi drodzy, do wielkich rzeczy. Do wielkich rzeczy jesteśmy zaproszeni. O wiele większych niż złote medale. O wiele większych niż siedzenie na trybunie z V I P-ami. O wiele większych i o wiele piękniejszych niż coś, co sobie możemy w sporcie czy w jakich sytuacjach wyobrazić. To, co możemy zyskać, to jedność z tym, który nas kocha, z tym, który nas wybrał. Czuć się niesamowicie ważnym i niesamowicie istotnym. Zostaliśmy przez chrzest włączeni w kapłaństwo Chrystusa. Jesteśmy kapłanami wszyscy. Sobór Watykański drugi. A więc możemy Bogu składać ofiarę pochwalną. I tą ofiarą pochwalną jest nasze życie. To, co weźmiemy ze sobą na pewno w tę drogę w wieczność. Bóg, który działa wespół z nami, czyni nas swoimi partnerami. Jestem partnerem Boga. Słyszeliśmy też w drugim czytaniu, że zostaliśmy powołani, aby stać się na wzór obrazu Jego Syna. Czyli jeżeli ja na Ciebie patrzę, albo na Ciebie patrzę, albo na Ciebie patrzę, to mogę sobie wyobrażać, że widzę Jezusa, że widzę Boga. I może dlatego, moi drodzy, wielu ludzi nie spotyka Boga, bo patrząc na niektórych z nas, albo na wszystkich na mnie, widzą karykaturę, a nie piękny obraz i podobieństwo Boga. Bo może właśnie nie jesteśmy w stanie poza przyjściem na mszę świętą, ewentualnie jakaś kolenda, ewentualnie jakieś nabożeństwo, czyli liturgiczne rzeczy, ewentualnie jakaś grupa, nie jesteśmy w stanie, bo coś nas hamuje, aby zaangażować się bardziej. Jakże to wielka godność, moi drodzy, być partnerem Boga. Jakże to wielka i wspaniała godność być obrazem Boga.
Dzisiaj przyjmiemy komunię świętą. Większość z nas. Szkoda, że nie wszyscy. Prawdopodobnie, nie wiem, może się mylę. Może w parafii świętego Stanisława Kostki wszyscy idą do komunii, bo zawsze serce jest tak wspaniałe, tak otwarte, tak zaangażowane, że jakże nie wejść w tą relację tak intymną z Bogiem. I dzisiaj przyjmiemy tą komunię. Przyjęliśmy Słowo Boże i czym się staliśmy? Tabernakulum. To takie zrobione. I tam jest hostia, hostie konsekrowane. Jak wchodzimy do kościoła, to co robimy? Przyklękamy. W monstrancji wystawiamy i adorujemy. To jest właśnie ta piękna godność, moi drodzy, nasza, aby patrząc na drugiego człowieka, przyklęknąć przed nim, adorować go, bo w tobie i w tobie i w innych jest Bóg. I to nie są tylko słowa. Albo w to wierzę, albo w to nie wierzę. To jest rzeczywistość. Bóg będzie mieszkał i Bóg chce mieszkać i zamieszka w moim sercu. Będziesz tabernakulum znowu. I zaniesiesz Boga do domu. Zdają sobie z tego sprawę, zdadzą sobie z tego sprawę ci, którzy tam na ciebie czekają, że Bóg przyszedł w twoim sercu. To jest to wyzwanie dzisiejsze. Skarb w roli, perła, aby wszystko oddać i aby tylko to zyskać. Moi drodzy, służba. Nasze życie to czas, aby służyć, czyli podejmować działania dla dobra drugiego człowieka. Dlatego na pierwszym miejscu w naszym życiu powinien być zwyczaj codziennej modlitwy o dar dobrej służby. Zastanówcie się, zastanówmy się, o co my prosimy Boga i czego życzymy drugiemu człowiekowi. Pierwsze, zdrówka, zdrówka ci życzę. I ze zdrowia zrobimy sobie bożka. I wszystko jesteśmy w stanie zrobić, żeby być zdrowymi na ciele. Będziemy po lekarzach chodzić, sanatoria będziemy odwiedzać, będziemy chodzić, trenować, ćwiczyć, tabletki łykać, jakieś suplementy. Też to robię.
A chodzi o to, aby mieć codzienny zwyczaj modlitwy o dar dobrej służby, abym służył. Bo przyszedłem na świat, mówi Jezus, nie po to, aby mi służono, ale abym służył. Drugim, moim drodzy, takim darem potrzebnym do służby jest rozeznanie, co jest prawdziwym dobrem. A jeżeli będziemy mieli tą modlitwę, to wtedy taka modlitwa nas ukierunkuje ku służbie żonie, mężowi, dzieciom, rodzicom, parafianom, ludziom spotkanym na ulicy, et cetera, et cetera, et cetera. Potrzeba więc jest codzienna prośba o umiejętność rozpoznania dobra, wpatrując się w tego, który jest dobrem. Może włączymy taką modlitwę do naszej codziennej modlitwy. Bo rzekł Bóg, proś o to, co mam ci dać. I Salomon powiedział, daj mi serce, daj mi serce mądre i pojęte. Kiedy ostatnio prosiłeś, prosiłaś o mądrość Bożą w twoim życiu? Może dzisiaj, to kontynuuj. Może miesiąc temu, to wróć. A może nigdy, to zacznij. Moi drodzy, historia Salomona uczy nas, że gdy człowiek zapomni o pokornym stawaniu przed Bogiem, wtedy zaczyna służyć sobie, swoim namiętnościom i swoim rozmaitym bożkom. Salomon rozumie, że do realizacji funkcji, jaką otrzymał, do życia po prostu, potrzebuje mądrości danej od Boga, czyli zdolności rozróżniania tego, co jest dobre, od tego, co jest złe. I takie Dawidowe postępowanie i rozumowanie jest wskazówką dla każdego z nas. Dla ciebie jako żona i jako mąż. Dla ciebie jako mama czy jako tata. Jako przełożona czy jako szef. Jako przyjaciółka czy przyjaciel. Jako proboszcz, jako wikary. Ale także i może szczególnie warto o tym mówić w Polsce. Potrzebujemy tego Dawidowego rozumienia i tego Dawidowego postępowania, czyli szukając Bożej mądrości, potrzebujemy tego jako naród i jako wspólnota. Wygląda na to, tak patrzę po tych trzydziestu sześciu latach pobycia, bycia poza Polską, że mądrości, a Bożej to coraz mniej w nas, jako naród, jako wspólnota.
Dlatego, moi drodzy, Bóg dał Salomonowi serce, dał mu serce mądre i pojęte, bo tylko ten, kto ma serce pojęte, pojętne, a więc słuchające i wsłuchujące się w mądrość przedwieczną, może mądrze służyć, rozróżniając dobro od zła. Tylko taki człowiek z takim sercem. Tego, moi drodzy, wam i sobie z serca życzę. Amen. A miało być krótko. W Europie mają zegarki, a my mamy czas. Ale jeśli tutaj sobie czasu nie damy, to tam będzie jeszcze trudniej. Pomyślmy przez chwilę nad tym naszym sercem, a potem dopiero staniemy, aby wyznać naszą wiarę.